W końcu znalazłem odpowiedni środek transportu dla mojej księżniczki. <laughs> Ależ wachlarz. O, jest! 3,5 tysiąca ten zestaw.
Koszt takiej ikony to jest jakieś 28 tysięcy.
Oczywiście talerze z Lubiany. Z Lubiany również kufle. Mamy tutaj znów polski design. Ale to niestety nie to, co lubimy najbardziej. To znaczy lubimy polski design, żeby nie było, ale szukamy czegoś innego. Tutaj znowu też pewnie koło i Włocławek. O, Włocławek, no bym opuścił, by było. Więc Włocławek. Ale wchodzimy w temat ciężkich antyków i Marysia, która mnie szuka.
Tak, skąd wiedziałeś?
<laughs> Bo ja wszystko wiem.
Ja już tam, ahoj! Gdzie jest?
Ja wszystko wiem.
Zobacz, jakie syrenki tam.
Tam są syrenki, no. Wczoraj ich nie było, ale dzisiaj za to jest fontanna. Nie, to jest rzeźba. Tam dalej jest fontanna. Ta rzeźba jest włoska i tamta...
Zapytamy może.
Tak. Pokazać, bo jest tutaj fontanna i słuchajcie, ta fontanna jest włoska, ona jest z XVIII wieku. Patrzcie, jaka tutaj.
Jaki tam wachlarz pani ma?
Porównajcie. O, <laughs> ależ wachlarz. O, jest. Gigantyczny, można tutaj po prostu ochłodzić pół miasta. Ta fontanna jest włoska i jest z mosiądzu. Z mosiężna.
Jest z brązu i jest stuletnia.
Z brązu? To ja już trzy rzeczy powiedziałem, już wszystko pomieszałem. Ale ceny nie pomieszam. Jaka cena? 30. Ta fontanna 38 tysięcy. Kawał pięknej włoskiej roboty. To jest w ogóle przepiękny zestaw, który bardzo mi się podoba. Taki art deco i to jest Czechosłowacja?
Czechosłowacja i jest dzbanek, mlecznik i cukiernica.
O.
Ktoś polał deszczem i jeszcze zostało.
I <laughs> ktoś tak. Ktoś deszczówki wlewał do środka, ale zobaczcie w ogóle ten dzbanek. Mlecznik, który jest mini dzbankiem i cukiernica, która jest mini dzbankiem.
Zobaczyć te figury. Pojawił się dzisiaj papież, koń.
Oho. Idziemy do papieża. I niedźwiedź. Groźny, no jest. Ten niedźwiedź jest wścieknięty trochę. No i oczywiście papież Polak. Patrzcie na to. Złote, a skromne. Tak właśnie wjechaliśmy dzisiaj na jarmark. Tylko też tego nie nagraliśmy, po prostu tym przyjechaliśmy dzisiaj. Moja księżniczka.
I znalazłeś dla mnie karocę, dziękuję.
W końcu znalazłem odpowiedni środek transportu dla mojej księżniczki. Sporo starej prasy i starych bombek PRL-owskich, bo bombki... Tak. Idą już święta, jest grzybek, jest też jakiś tutaj łapserdak, ale są też stare gazety. Ja tak muszę z rozwagą je pokazywać, bo niektóre posiadają znaki zabronione. Ale jest na przykład Kurier Codzienny z 1915 roku, w którym jest opisana bitwa pod Sanem i pod Przemyślem. Taka ciekawostka.
Tak, bardzo, to jest 1915 rok.
No, tak.
Mówiłeś? O właśnie.
Niesamowite, że te gazety są w takim stanie w ogóle zachowane. A, no i właśnie. Modne krawiectwo, wykroje i wzory, przyjaciółka. A to są te chińskie gumy. Powąchaj, powąchaj ją.
Nie.
Pachnie taką gumą balonową?
Już nie.
A.
Już nie pachnie. Ale pamiętam, z foczką jest.
Oh no. Jest? <laughs> To jestem ja dzisiaj. Ta foczko.
No nie pachną już.
O, jest i ja.
Też jest ty i ja.
No.
Ty i ja jest.
I moda, ale wiesz, jaka to jest moda?
Moda, wiem jaka to jest moda. O, mamy taką.
Moda. Tylko że inny numer, w sensie inne wydanie, ale to jest moda polska, no.
Moda polska. Ciekawe w jakiej cenie zapytajmy.
Tak, zapytajmy.
W jakiej cenie ta moda? Bo jest jeszcze druga, to też za 25, tak?
Moda polska.
Super. Rewelacja.
Fajne, no.
A ta?
To jest setny jubileuszowy numer.
No proszę. Widzisz, kurtki na pierwsze ciepłe dni wiosny.
Jakiego lisa tutaj ma pani? Bardzo długi lis.
A tu kurkę.
A tej kurka. A tu jest coś, co zdecydowanie bardzo mi się spodobało. To jest magnetofon, radiomagnetofon, Stereo Music System, ale jest też w ogóle z adapterem tutaj na górze. I to jest zestaw Sharpa z lat 80. Z którego to jest roku? 86 rok, słuchajcie, ale spójrzcie na ten kolor i spójrzcie na to, jak to wygląda. Tu jest jeszcze kwarcowy zegarek wrzucony i to jest budzik, więc można się obudzić kasetą na przykład. Kolory świetne. No, myślę, że do takiego pokoju młodzieńca by się odnalazł, ale też do jakiejś retro kanciapki w stylu lat 80., 90., tego takiego kolorowego kiczu. Ale takiego fajnego kiczu. Bardzo pozytywnego. Lizak i bomboniera.
Bomboniera w kolorze przeźroczystym z przykrywką.
Transparentna.
Czyli bez koloru.
Tak.
Można tak powiedzieć? To jest tak, to jest kolor. I za 2,5 stówki, a tutaj wyżej mamy... Wyżej? Wyżej czy nie wyżej?
No trochę wyżej, bo jest wyższa.
Dalej. Tak, mamy lizaka. Pokażę wam, jak wygląda ten lizak. Lizak również jest tego samego koloru, a raczej jego braku, co ta bomboniera. W super stanie. I dwie stówki kosztuje. 200 zł, 250. Dobre ceny. A tutaj mamy dalej zestawik, który wczoraj już widzieliśmy i bardzo, ale to bardzo mi się podoba. Z chodzieży. Zobaczcie na tę malaturę. Taką. I złote środki. I złote środki tutaj są.
Pani co, może pani podejść, tylko ja zrobię troszeczkę luzu.
Żeby pani go nie wystawiała, tylko zerknę.
Ja go pani podam bliżej, nie ma problemu.
Zobaczcie, są cztery filiżanki, cztery spodeczki, mlecznik i dzbanek. I 750 zł. To właśnie to samo stoisko. I tutaj jest coś... Marysi zabiło serduszko. Zobaczcie, to jest włoska porcelana. Ona jest taka powyginana. Jest naprawdę świetna. Jest mega designerskie są w ogóle te dzbanki. Zobaczcie. Ale nie jest to sztuka polskiego designu, natomiast ten zestaw kosztuje 3,5 stówy, więc jeżeli ktoś szuka kolorowych filiżanek takiego zestawu, no to na pewno mógłby się zadowolić czymś takim.
A tych zakładów już nie ma, nie? Tych...
Dawno, dawno już nie ma. Także mówię, za 35 idzie.
Fajnie.
35 zł, no. Fajna teczka.
Pochwalić się, że takie coś jest.
No pewnie.
80 lata to mamy 40-45 lat.
No.
Teczka jest. Jaki niby podły papier jest, a jeszcze jednak to wytrzymał.
Ale tak, i że w ogóle to jakoś nie wyblakło, nie?
Mhm.
To jest...
Piąta klasa, czwarta klasa, jakoś tam udało się. To znaczy dobrze zostało przechowywane przez kogoś.
Mhm.
Nie w wilgoci, nie?
Tak, no bo to jest
Tak, tak. Czyli ile? 30?
30 do oddania.
za trzy dychy. No pan to tutaj ma naprawdę? To, co tutaj widzimy, to jest zestaw z Ćmielowa, ale z racji tego, że jest tutaj zamazany, to wiemy o tym, że był malowany pozazakładowo. Malował go pan Woźniak. Jop, nie widzę. Ale to jest w ogóle kwiatogal. To jest kwiatogal. O, pan Woźniak jest tacka, jest cukiernica, mleczniczek, są filiżaneczki. No, wszystkie są sygnowane, więc zaraz dowiemy się jeszcze jaka cena.
Zaraz dowiemy się, jaka cena, mam nadzieję, że zdążę z baterią.
Bo nie wiem, no proszę powiedzieć.
Dobra. 5 dyszek. I to w tej chwili, bo za chwilę będzie stówę.
A w tej... Aha.
<laughs> Bo to taka szybka decyzja musi być podjęta, no.
A tamto trzy.
3,5 tysiąca ten zestaw. No on jest jedyny.
Jedno namalowane.
Ale te też nie tak.
3,5 tysiąca. 3,5 tysiąca za ten zestaw. Dzień dobry.
Dzień dobry, dzień dobry.
Czy można zajrzeć?
Można, zapraszam, zapraszam.
<laughs> Dzień doberek. Dzień doberek. Dzisiaj też jesteśmy.
Dzień dobry, dzień dobry.
Dzisiaj też jesteśmy. No i co?
Bo jesteśmy, popatrz, wasze starocie.
Ach, no właśnie. Proszę bardzo. Dużo ikon.
Tak jest, dużo ikon jest, jestem chyba z jednych, jakby to powiedzieć, mam nadzieję, że największych kolekcjonerów w Polsce, jeżeli chodzi o ikony. Jest to moja pasja od dziecka tak naprawdę. Ja już z ikonami się urodziłem tak naprawdę już w brzuchu. Już jak byłem w brzuchu, to już miałem ikonę przez moją mamę trzymaną w rękach.
O.
Rozumiem, że tu nie ma całej, wiadomo.
Nie, nie, nie. Znaczy, ogólnie na Jarmarku znajduje się praktycznie cała kolekcja, lecz nie jest wystawiona cała, bo jest to niemożliwe, bo potrzeba mamy chyba takich z dwóch bądź trzech namiotów, żeby każdy eksponat mógłby wyglądać na swoim piedestale, żeby on był podświetlony, żeby był na półce, bo ikon się nie wiesza.
Mhm.
Przykładowo, ikony się stawia.
No tak. Mhm. Jeżeli chodzi o tworzenie ikon, to ich się nie maluje, tylko się je pisze, prawda?
Tylko jeśli piszę tak. Malować, jak mój tata świętej pamięci opowiadał, można malować ścianę ewentualnie. Pisanie ikon polega na takiej zasadzie, że to jest cały hołd. Jest od samego początku, od stworzenia deski, po samo wykończenie, wypisanie. Każda napisana ikona jest to modlitwa.
Mhm.
Jest to modlitwa, szacunek do podejścia do tematu, do całej swojej twórczości. Jej oddajmy swoje szczęście, żale, smutki, radość i ewentualne przyszłe marzenia.
Mhm. A najdroższa ikona, którą masz tutaj?
Nie jest wyłożone.
Nie jest wyłożona, ale z tych wyłożonych.
<laughs> Ale tych wyłożonych prawdopodobnie jest tutaj ten poliptyk. Jest to może nie jest jedna z najstarszych ikon, ale jest jedna z najdroższych w tej chwili wyłożonych. Mamy tutaj siedmiu, jakby to powiedzieć, częściową ikonę, która jest jeszcze dzielona na pół, tak jak widać.
Mhm.
Jest to jakiś początek XIX wieku, prawdopodobnie gdzieś tam zawarte są... Koszt takiej ikony to jest jakieś 28 tysięcy na dzień dzisiejszy przykładowo, ale oczywiście do rozsądnej negocjacji jak zwykle.
Mhm.
<laughs>
Mhm.
To by było na tyle, jeżeli chodzi o dzisiejszy targ staroci. Jest godzina już grubo po 18, ale widać, że cały czas handel trwa, więc jarmark pewnie cały czas będzie tętnił życiem aż do połowy sierpnia, a my zajrzymy tu jeszcze jutro. Zostawcie tam na dole subskrypcję i pamiętajcie, żeby zajrzeć do naszego sklepu sztukapolskiegodesignu.pl. Trzymajcie się!